Pewnie myślisz, że oddychanie w sztukach walki to banał, prawda? Przecież każdy to potrafi. Robimy to automatycznie od chwili narodzin. Nie musimy się tego uczyć. Oddychamy bez zastanowienia, zupełnie instynktownie. Ale co jeśli powiem ci, że sposób, w jaki oddychasz, może diametralnie wpłynąć na twoje wyniki w treningu? Wyobraź sobie intensywną sesję karate. Pot leje się z czoła, mięśnie płoną, a przeciwnik nie daje chwili wytchnienia. W takiej chwili twoje oddychanie może być twoim największym sprzymierzeńcem albo wrogiem. Głębokie, świadome oddechy dostarczają mięśniom więcej tlenu, zwiększając wytrzymałość i odsuwając zmęczenie. Regulując oddech, obniżasz tętno, zachowujesz spokój i koncentrację, nawet gdy wokół panuje chaos. W panice oddech staje się płytki i chaotyczny, co zaciemnia myśli. Natomiast stabilny, spokojny oddech to jak ostra klinga. Pozwala widzieć wszystko wyraźnie, działać z precyzją, podejmować mądre decyzje. A najczęstszy błąd? Wstrzymywanie oddechu, szczególnie podczas ciosu czy kopnięcia. To jak odcięcie dopływu paliwa do silnika w środku wyścigu. Oddychanie to nie tylko biologia, to również most między ciałem a umysłem. Skupiając się na każdym wdechu i wydechu, uspokajasz gonitwę myśli, likwidujesz stres, zyskujesz czystość umysłu. To moment, w którym pojawia się prawdziwe zen. Opanowanie sztuki oddechu to proces, droga pełna prób i błędów. Dobrym początkiem jest tak zwane oddychanie przeponowe. Brzuch unosi się i opada, oddech współgra z ruchem. Ramiona i kark przestają się napinać, ciało się osadza, a ty czujesz, jak twój środek ciężkości przesuwa się w dół. Czujesz stabilność. Ale jak w każdej dziedzinie, bez regularnej praktyki nie będzie efektów. Obserwuj swój oddech podczas treningu, zwracaj uwagę, kiedy go wstrzymujesz, a kiedy tracisz rytm. Ćwicz zsynchronizowanie oddechu z prostymi technikami, potem przejdź do trudniejszych. Zacznij traktować oddech jak ukryty napęd, cichy silnik, który zasila każdy twój ruch. Bo jak powiedział jeden z mistrzów, zrozumieć oddech to zrozumieć karate. To bezpośrednie połączenie ciała z umysłem. A jak u was z oddechem podczas treningu, zwracacie na niego uwagę, czy działacie bardziej na autopilocie? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Chętnie poczytam, jak to wygląda u was.
Jeśli ten materiał był dla Was ciekawy, koniecznie zajrzyjcie też do innych filmów na kanale. Znajdziecie tam więcej treści o sztukach walki, technikach i rozwoju nie tylko fizycznym, ale i mentalnym. Miło będzie. Jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał, to dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Dziękuję, że jesteście.